Stefan strasznie lubię, jak szczerzwieje, bo nie, bo nie może stać mi prosto. Tylko się obala. Jak próbuję go stać... Patrzcie, jak Stefan próbuje stać, to pa. No... Wytrzeźwiony chłopie. Stój! Ja pierd... Stój! No kurwa, Stefan! Ja pierdolę. To ty, ty wytrzeźwiony jesteś takim. Stój! Normalnie, tak jak twój kolega Andrzej, widzisz?
Ten
On się spokojnie siedzi, ja spoko, znaczy spokojnie stoi, ale ty się obalasz. Stój! Stefan! Weź ty! Ja pierdzielę. Stefan, ty, ci złapię za ucho, no już. Za ucho już go złapałam, za, za ucho go złapałam. Nie wolno tak, Stefan. Tuż. Stój. Prawie mógł stać, on tak... Stój! Stefan! <laughs> Ja pierdzielę, Stefan spadł! Stefan, weź się o pana, nie powinnaś spadać.
E, strasznie nie lubię, jak trzeźwieje.
Trzeźwiony chłopie. Ja pierdzielę. Już nie spadnij znowu, już, już, już. Przestań stać. Kolega Andrzej to pewnie nie wie, o co chodzi, bo on nie wie, co z kolegą Stefan robi. A ty czasem jest całkiem wytrzeźwiony.
Ach, ale o, o, o,
Stefan, ty klocu pierdolony. Twój kolega Andrzej patrzy na ciebie jak na debila. On ma takie, kurwa, co ci popierdoliło, Stefan? Stefan. Eee, strasznie lubię, jak trzeźwieje. Stefan, ty! Alkoholiku! Ty alkoholiku! O Jezu, kamerka jest mocno do maksa. Stefan, ty alkoholiku! Co ty taki kurde, trzeźwiony jesteś? Kurde.
o, o.
<laughs> A paka zrobiła.
Ogarnij się, chłopie.
A że to po prostu nie wiadomo, nie wie, co ma powiedzieć. Weź go, ja go wezmę. Wezmę go. Weź go, weź mu pomóż. Tak, muszę kamerkę coś tak maksa, o. Andrzej, weź go pomóż. Ty, on stoi? A Stefan go tu dotyka. Albo fizycznie stoi. No widzisz, widzisz Stefan, twój kolega Andrzej dobrze stoi, dobrze stoi.
No ale O,
A jednak nie stoi. A czy ty też piłeś?
o, o.
Eee, bo ty pijak, mam dwóch pijaków.